Ja się nazywam Maciej Kordylewicz, jestem prezesem A M M Medical Devices. My jesteśmy firmą, która zajmuje się stricte sprzętem medycznym, a takim naszym core biznesem są ultrasonografy. Biznes rozwija się bardzo dobrze, dlatego że no, chcąc czy nie chcąc, udało nam się praktycznie w pół roku, też między innymi dzięki Waszej pomocy, stworzyć markę, która jest, no, wydaje mi się, jedną z bardziej rozpoznawalnych na rynku. Znaczy przede wszystkim pomógł mi w doborze kontrahenta chińskiego, tak? Bo gdzieś tam, jeśli chodzi o weryfikację tych firm, to tutaj pod tym kątem naprawdę spisaliście się świetnie, bo jednak gdzieś tam udało się dzięki temu sprawdzić i wiarygodność firmy, i łańcuch dostaw, tak? W kwestii e, samego importu, w kwestii spedycji. Tutaj pomoc z Waszej strony była naprawdę bardzo, bardzo duża. Znaczy przede wszystkim to, co jest najistotniejsze, to to, żeby gdzieś tam zweryfikować tą firmę na samym początku, zweryfikować, czy ta firma ma wszystkie licencje biznesowe, zweryfikować kwestię certyfikatów C E, no i to, co jest najistotniejsze, to przygotować gdzieś tam profesjonalny kontrakt, tak? Bo niestety bez takiego kontraktu, przede wszystkim w języku chińskim, czyli jedynego słusznego i akceptowalnego na terenie Re- Republiki Ludowej Chińskiej, nie ma mowy o jakimkolwiek imporcie. Chroni nas przede wszystkim przed tym, że w przypadku naszej branży, tak, mamy do czynienia z ultrasonografami, chroni nas przed tym, że po prostu zapłacimy na podstawie gdzieś tam proformy i później nie zobaczymy sprzętów na oczy, ewentualnie przed tym, że gdzieś tam w przypadku braku dostępności części zamiennych my jesteśmy zobligowani przed naszymi klientami do tego, żeby przez okres dziesięciu lat dostarczać im części zamienne, tak? Ale niestety tutaj jest bardzo duży problem dla wielu importerów w branży medycznej, no, że w przypadku gdzieś tam, nie wiem, tego, że firma by powiedzmy przestała istnieć, tak, albo gdzieś tam zmienił się dystrybutor, no to ten dostęp do tych części zamiennych jest bardzo utrudniony, dlatego my staraliśmy się to wszystko poukładać stopniowo, krok po kroku, żeby też być w pewnym stopniu zabezpieczonym przed no, nieuczciwością ze strony chińskiej. Powiedzieli, że to jest w ogóle niepotrzebne, że kontrakt handlowy z nimi jest niepotrzebny, bo wszyscy zamawiają na podstawie proformy, a jak już powiedzieliśmy, że chcemy kontrakt, to po przygotowaniu kontraktu w języku angielskim i chińskim i tak wykreślili wersję chińską, bo powiedzieli, że przecież jesteśmy w Unii Europejskiej, to może być tylko i wyłącznie wersja angielska, a jak już udało się przeforsować wersję chińską, to oczywiście brakowało chińskich pieczątek. Tak więc gdzieś tam za każdym razem starali się doprowadzić do tego, żeby ten kontrakt jednak był e, tylko i wyłącznie korzystny dla nich, a nie dla nas, dlatego tym bardziej gdzieś tam przestrzegam przed tego typu e, praktykami. E, starajcie się gdzieś tam mieć kontrakty, starajcie się mieć je w języku chińskim, starajcie się mieć je akceptowalne i przede wszystkim gdzieś tam sprawdzone, bo, że tak powiem, nawet jeżeli na początku jest bardzo dobrze, to tego typu kontrakty pisze się na złe czasy, a nie na dobre.
Tak, udało się i teraz też przede wszystkim podpisaliśmy na najbliższe cztery lata następny kontrakt i tutaj przestrzegam wszystkich nawet przed tym, jeżeli udało już się zweryfikować tą firmę, podpisać kontrakt i współpraca gdzieś tam handlowa nam, że tak powiem, mija bardzo dobrze, to przestrzegam przed tym, żeby na tym samym kontrakcie bazować cały czas i nie weryfikować później niczego, bo my, my mieliśmy taką sytuację, że i tak po gdzieś tam negocjacjach, kiedy umówiliśmy się, że zmieniamy tylko czas trwania te kontraktu i target sprzedażowy, tak, no to mimo wszystko strona chińska i tak pół kontraktu pozmieniała i gdyby nie to, że zgłosiłem się do Was o pomoc w weryfikacji, no to najprawdopodobniej bym tego nie wiedział, bo zmieniona była tylko i wyłącznie, i wyłącznie wersja chińska. To jest jakby podstawa tutaj, bez tej wiedzy, bez szkoleń, bez takiego podejścia merytorycznego, no, no ja bym odradzał jakiekolwiek kwestie importu. Tak, weryfikacja certyfikatów jak najbardziej, bo gdzieś tam wiadomo, że bardzo często te certyfikaty to nie są standardowe C E, tylko to jest typowy Chinese export, który Chińczyk wystawi, bo, bo lubi wystawić wszystko, tak? Więc tutaj pod tym kątem e, naprawdę świetna sprawa i tutaj wielkie podziękowania dla Was za takową weryfikację. Oczywiście, jest biznes przyszłości, dlatego że pandemia pokazała nam, że my w Europie nie produkujemy nic. Pokazała nam, że jesteśmy całkowicie uzależnieni niestety od krajów azjatyckich, jesteśmy uzależnieni od Chin, jesteśmy uzależnieni od Indii i tutaj przestrzegam e, wszystkich e, przed jakimikolwiek kontaktami z Hindusami, że w Chinach jest jednak troszeczkę łatwiej i paradoksalnie jest to troszeczkę bardziej poukładane niż w Indiach, tak? Więc jeśli chodzi o rozwój importu, to moim zdaniem jest to nieuniknione, że tego importu do Unii Europejskiej będzie coraz więcej. I też przede wszystkim nie martwcie się w żaden sposób e, żadnymi tutaj kwestiami Tajwanu i tak dalej, bo w momencie, kiedy by jakiekolwiek embargo zostało nałożone na Chiny, to cywilizacja nasza europejska w tydzień przestaje istnieć, tak? Więc to jest praktycznie niemożliwe. Więc jak słyszę tego typu e, historie, że ktoś tam się obawia, bo są napięcia z Tajwanem, że będzie jakieś embargo tego typu, nie, nie ma takiej absolutnie żadnej możliwości. My aktualnie sprowadzamy z Chin praktycznie siedemdziesiąt procent rzeczy, które gdzieś tam są e, dostępne na rynku. No właśnie, właśnie paradoksalnie yy, mogę powiedzieć po gdzieś tam branży medycznej, tak, yy, gdzie dziewięćdziesiąt, yy, myślę już teraz dziewięć procent produktów, które są dostępne w branży medycznej, mówimy o U S G, mówimy o rentgenach, o tomografach, o rezonansach, to są produkty, które są produkowane w Chinach i one jakością nie odbiegają absolutnie od y, produktów europejskich, tak? Dlatego, dlaczego? Dlatego, że tych europejskich po prostu nie ma. My jak przyszła nam pierwsza dostawa, mieliśmy czujniki wstrząsu, tak, mieliśmy gdzieś tam quality inspection ze strony chińskiej, mieliśmy wszystkie papiery, więc naprawdę gdzieś tam, jeżeli uda nam się znaleźć dobrego partnera biznesowego w państwie środka, to myślę, że tylko i wyłącznie wpłynie to na, na plus. I jakością absolutnie nie ma co się przejmować.